Tutaj
Tak.
Nie, bo do czołgu nie robiłem handlingu. To kurwa. Tak.
O kurwa.
Kurwa, tanio skóry nie sprzedaj. Wsiadaj. Zaraz ci udowodnię.
Też tak myślę. Potrzebny mi jest to 750 zł i go mutuję.
Zobacz, tutaj
No w jednym dodajcie.
Tutaj prawda. Ci nie wyjebie tapa. Ale tutaj cię rozjebie kurwa jednym butem.
Umalski.
Bo z przodu, to prawda, z przodu to jest pancerne.
Gdzie jesteś?
Wiesz co, przy sklepie z ubraniami przy komendzie.
Ale no widzę cię. Ty to weź jakieś auto większe, weź sobie z Resp Guardiana i weź mnie poramuj. I zobaczymy, kiedy padnie kurwa silnik. No tym to bez przesady. Kiniarz spierdoliła mu się.
Właśnie takie samochody powinny być, kurwa, do tego. Chodź tu, kurwa. <laughs>
No.
Poczekaj, poczekaj. Zesp sobie innego monstera.
Ta, wyjebiesz mi dzwona tak bezpośrednio od przodu, nie?
Czekaj, bo ja nie wiem, który to był.
Ej, i jak coś, to wiecie, że żeby
A, że czołówka, tak?
Ta.
używać bindów nie trzeba trzymać taba, nie?
No wiem. Widzisz, to jest problem tych samochodów. Ja się monsterem wjebałem z przodu. Właśnie już powinien to auto nie działać, nie?
No też nie do końca, nie?
Bo dla mnie, ale to wiesz, ciężko jest trafić na konwoju, bo oni uciekają przy okazji. Więc dla mnie takie jedno uderzenie powinno stykać. I dalej będziesz mógł jechać.
Ale już dymi mi się.
No ale musisz przejebać w ścianę, stary, nie?
No czekaj, potestujmy to, czekaj, naprawiłem go.
Czekaj, ja zaraz ten... Jak to się nazywa? Dominator? Tak, Dominator 3. Nie, 4 jednak. Ja bym takie samochody wprowadził, ale dla mechaników, żeby oni je mogli respić za siano. Do odbić. To są, kurwa, bardzo by to było klimatyczne.
A żeby wypuszczali?
No ogólnie wypustki, ale to wiesz, musisz wyprzedzić konwój, nie?
Znaczy ja bym zrobił wypożyczenia takich, wypożyczalnie takich aut, ale za bardzo, bardzo właśnie, bardzo wysoki pieniądz.
No tak, mówię.
Puść to.
Kurwa, jak się to wyrzucało? No z tym jest problem generalnie. O kurwa, nie! To jest takie mocne?
Tak.
Tylko to jest jedno, nie?
To wiesz, dwa razy to użyjesz i wszyscy będą wiedzieli, co się dzieje.
No ale bardzo ciężko jest rozwalić ten samochód ogólnie, nie?
Nie, to zapomnij, kurwa, że to w ogóle coś z tym zrobisz. Ten busik jest za bardzo.
No.
Nie zatrzymasz ni chuja go.
Czekaj, spróbujemy ciężarówką.
Fantomem też będzie ciężko.
Pan to ma to do siebie, że on fajnie przyspiesza. To jest jedna chyba z najlepszych ciężarówek GT.
No w silnik musicie... O, już się dymie, już się dymie.
Napraw sobie ten samochód.
No ale to zobacz, kurwa, człowieku.
No, to trzeba było napierdalać, to policja już by
Ta.
To całą drogę byście musieli napierdalać.
napierdalała. Jedź tam w stronę komendy i zawróć, bo masz szybszy samochód, a ja ten.
No.
I będziemy jechali na czołowo, zobaczymy kurwa jak z pełną prędkością to wyjdzie. Co jest grane? A, let's make LSPD great again. Tak zwane.
Tak, budujemy kurwa mur. Pff. Ta, tylko na pewno policjant się zachowa w ten sposób, kurwa, i przyjebie ci na dzwona, nie?
No. No właśnie, no w tym problem.
Wcale ci nie zjedzie na prawo.
Zatem się...
Ale dymi się od razu.
Ale widzisz, był totalny wpierdol kurwa na czołowe, a on dalej kurwa tylko się dymi i da się nim jechać, nie? <laughs> W tym problem.
No ale wiesz, wtedy lekkie stuknięcie, kurwa, zobacz.
No, trzeba by było go jeszcze drugim dobijać.
I żyje. <laughs> O, teraz mi padł.
No bo Phantom ogólnie jest potężny, patrz. Ty możesz se kurwa z rozjebanym silnikiem stać, a ja i tak cię będę przesuwał tym samochodem. Tylko nie obrócisz tej ciężarówki, ciężko jest ją kurwa przewrócić na bok na przykład.
Przywróci.
Znaczy no to trzeba mocno jebnąć, nie?
Nie no, bo stąd
Patrz i teraz historia kurwa z życia wzięta. Wysiadaj, bo ci łeb rozpierdolę. Ja mam kuloodporne szyby, ta? O ty kurwa.
Ta.
<laughs>
<laughs> Ja taser, kurwa.
Chciałem Buliemu zajebać, no właśnie, no właśnie.
Tylko teraz jest problem z tabem, kurwa.
Czemu?
Jak se chcesz szybko schować broń, to tabulator wychodzi. Ale weź, kurwa, nie strzelaj.
Kurwa, trenuję aima, żeby rozpierdalać wszystkich na serwerku.
No w sumie cały czas broń trzeba będzie sobie ustawiać, kurwa, na odpowiednim slocie, nie?
Mhm. A jak chcesz ją schować, to wystarczy jedynkę kliknąć, jak masz na jedynce.
Ja też mam aim, spokojnie.
No tak.
Patrz, ja też mam aim.
Do tego trzeba będzie sobie przyzwyczaić.
Dzięki, Kinia, ty to jesteś kurwa killer. <laughs>
<laughs> Też mam aima i chuj, nie? Kinia to jest, kurwa, się nie pierdoli w tańcu.
Kinia jak się wceluje, kurwa, to nie ma, że nie trafi. <laughs> Dobra.
Wiesz, to było tak szkoda, że tak slay nie zrobiła. Puf.
Kurwa, czemu nie mogę tego zdefałkować?
Ja generalnie te konwoje bym, kurwa, rozpisał, bo to jest jeden z największych problemów.
No, oczywiście.
Ta, siedzę, jedziemy?
Zobaczymy, czy padnie. No, jadę, jadę już.
Którym pasem?
Ty jedź swoim. Ja spróbuję to zrobić skillet.
No, co, Kinia? No już, zaraz ci znajdę.
O kurwa.
No bo jak pan małpa odbija, to nie ma, że boli.
Dobra! Ten! Sierżancie, przepchnij mnie, jedziemy dalej.
Ta, jedziemy dalej.
<laughs> Teraz powinien się kurwa poddać, nie?
No. Ale padł silnik? Nie padł, nie? Nie padł.
Nie.
No właśnie w tym problem.
Trzeba idę King Blender kurwa dać. Czy w ogóle znaleźć?
Buli wybuch. Czekam, aż się buli odmyśli. A póki co trenujemy aima. W górę, suko, ty utykaj dziurę. Patryk, dzięki za wspierającego, poproszę o serduszkę dla niego. Który miesiąc? Drugi. Yo. Ale zajebiście brzmi ten RPG, ja pierdolę. Witam na wyspie RP. Jak się respił czołg? <laughs> Jak się respiło czołg?
Kuba Sox przesyła 3 złote. Lepiej streamujesz niż Nitro.
Jak się respiło czołg, czaty? Nie wiem, bo do czołgu nie robiłem handlingu. Czasami admina? Nie no, przeszykowuję konwój, wiecie? Dla Nitra. Złapaliśmy go. On jest akurat off-streamowo. A żeby go nie odbili, kurwa, to robimy potężny konwój. Gang Unit tworzy konwój. <laughs> Róbcie screeny. <laughs>
Halo?
Yo. Wiesz co? Wziąłem, poszukałem w internecie, jak wyglądają kowboje, tepnij się do mnie, mam swoją propozycję.
Dawaj. Weź wypierdol ten obrazek, co wrzuciłeś.
ID 3. A on się to sam wjebał.
Ty. Tak. Trzymasz ID?
3, no.
Go to 3. Przepraszam, no. Te.
<laughs>
A co ty kurwa, elf cię uczył?
Tak, na wyspie to miałem akademię.
<laughs>
Dobra, kasujemy.
A wiesz, a prawdziwy więzień to zapierdala helikopterem, nie?
Ta, ale zobacz na to, kurwa. Taką broń na wyposażeniu mieć.
Ale byłoby fajne RP, kurwa, nie?
Kurwa. Gęgusy by nie mogły nawet podejść do konwoju.
XD przesyła 3 złote. Ten czołg to idea i dla Charlotte, bo max 66 jedzie.
<laughs> Czołg idealny dla Charlotki, bo idealnie 6 na godzinę jedzie. To prawda. Ciekawe, czy wybuchnie. O kurwa, patrz, leje się benzyna. Nieźle.
Gdzie?
No pod tym APC, widzisz? Leje się.
Ty rzeczywiście, no.
I płonie. Tylko APC jest za mocne chyba, żeby się rozjebało tak szybko.
Ale fajnie, że taki efekt w ogóle jest.
No, no.
Czekaj, ja popatrzę na jakiś kurwa samochód, czy GTA 5 moc. Police bus. Prison car. Jakby to nazwać? Konwoj. Konwoj car.
Jak jest po angielsku konwój?
Kurwa konwoj chyba, no. No konwoj.
Dobra, ta APC to ma dodatkową funkcję, nie wiedziałem, kurwa. Może robić ten. Jako ogniołamacz, kurwa, czy chuj wie, jak to się to nazywa.
W Anglii takich kurwa ala ciężarówki używają albo takie vany, kurwa, nie? To ja akurat wiem jak, bo ja kurwa takie konwoje policyjne jak ja w sądzie pracowałem, to przywozili ich, nie?
<laughs> I elegancka, właśnie o to chodzi w życiu.
To mniej więcej tak wyglądało. Ja to na czacie pokażę. No i też kurwa ze 3 radiole dookoła. No jak nasz konwój.
No ale ten APC jest mocny w chuj, nie? Tak ci powiem tylko. <laughs> On się pali już pół godziny, kurwa, nic mu się nie dzieje.
Bo to jest serwer deweloperski, dlatego może spawnować, kurwa.
Nie no, przecież na głównym serwerze napierdalam z RPG, kurwa.
Zresztą co was... A zresztą co was to kurwa interesuje? Ja pierdolę. Co on może, a co on nie może.
Ja to... <clears throat> A, nieważne, zjebałem już. Miałem sobie zaśpiewać tę pioseneczkę.
<laughs> Mam ta pesteczka.
Dobra. Czy masz jakiś pomysł, kurwa, taktyki na konwoje?
No.
Typowy. Dawaj.